Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Chińska wersja modelu pięćset osiem jest produkowana we współpracy z firmą Dongfeng. Przypomnijmy, że wydłużenie modelu do gustów lokalnego rynku doprowadziło do zwiększenia jego rozstawu osi o pięćdziesiąt pięć milimetrów, do dwa tysiące osiemset czterdzieści osiem, a długości o sto sześć milimetrów, do cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć. Francuzi zaprezentowali w Szanghaju sedana Peugeot pięćset osiem L w wersji hybrydowej plug-in. Podobnie jak jego europejski odpowiednik, samochód ten jest w stanie przejechać pięćdziesiąt kilometrów na samej energii elektrycznej w korzystnym cyklu N E D C. Istnieje jednak ciekawa różnica w układzie napędowym. Pojemność akumulatora trakcyjnego wynosi dziesięć przecinek dwa kilowatogodzin. Można go naładować w jeden przecinek pięć do trzy przecinek pięć godziny, w zależności od dostępnej sieci. Średnie zużycie paliwa modelu wynosi dwa przecinek dwa litra sto kilometrów. W europejskiej wersji hybrydy pod maską zainstalowano silnik turbo jeden kropka sześć o mocy sto osiemdziesiąt kilometrów, a w chińskiej turbo cztery jeden kropka osiem o mocy dwieście koni. Pozostałe komponenty są identyczne. sto dziewięciokonny silnik elektryczny połączony z automatyczną skrzynią biegów. Hybryda w Europie ma łączną moc dwieście dwadzieścia pięć kilometrów. Łączna moc chińskiego odpowiednika nie została jeszcze podana. Należy zauważyć, że w Europie zwykły pięćset osiem ma tylko jedną jednostkę benzynową, doładowaną jeden kropka sześć, w dwóch wersjach na siłę sto osiemdziesiąt kilometrów, dwieście pięćdziesiąt lub dwieście dwadzieścia pięć kilometrów, trzysta niutonów metr, plus różne diesle, od jeden kropka pięć do dwa kropka zero, od stu trzydziestu do stu osiemdziesięciu sił, a w Chinach pięćset osiem ma dwa silniki benzynowe, oba turbodoładowane, jeden kropka sześć, sto sześćdziesiąt siedem kilometrów, dwieście czterdzieści pięć niutonów metr i jeden kropka osiem, dwieście jedenaście kilometrów, trzysta niutonów metr.